Monumentalna bryła gotyckiego kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny wyróżnia się wyjątkowym opracowaniem architektoniczno-ornamentalnym wschodniego szczytu, w którym zestawiono trzy wysokie ośmioboczne wieżyczki i rozpięte między nimi ściany ze sterczynami i wimpergami, których powierzchnię pokrywa kompozycja tynkowanych blend i fryzów zdobionych malowaną dekoracją maswerkową. Kapituła wysoko oceniła detektywistyczne wręcz podejście do odczytania rysunku maswerków z nawiązaniem do harmonijnej i logicznej kompozycji architektonicznej szczytu kościoła.
Przedmiotem naszej pracy była konserwacja i restauracja dekoracji maswerkowej na szczycie wschodnim prezbiterium Kościoła Najświętszej Marii Panny. Ta dekoracja, czyli malowane geometryczne elementy nawiązujące do kamiennych, które używano w krajach bogatych w kamień do dekoracji architektury, jest typowa właściwie dla architektury gotyckiej na terenie państwa krzyżackiego, czyli na terenie Torunia, ziemi chełmińskiej. Zresztą w Toruniu mamy bardzo dużo takich przykładów. I przed rozpoczęciem naszych prac, czyli rekonstrukcji tej dekoracji maswerkowej, były prowadzone prace konserwatorskie elewacji. Już w trakcie tych prac potwierdzono, że zachowane na tynkach średniowiecznych, których niewielkie ilości jeszcze były zachowane na szczycie, że na y, tych tynkach są ślady y, rysunku tej dekoracji. O tym też pisali historycy sztuki. Robili pewne rekonstrukcje na podstawie tych zachowanych śladów. No więc była taka podstawa do podjęcia tego projektu rekonstrukcji. Jak weszliśmy na elewację, to w pierwszej kolejności naszym zadaniem było jakby zweryfikowanie dotychczas odsłoniętych rytów.
I temu poświęciliśmy bardzo dużo czasu, stosując różne metody, takie nieraz detektywistyczne, polegające również na tym, że przychodziliśmy w nocy i w skośnym świetle obserwowaliśmy powierzchnię tynków, żeby te ryty, które były tak jakby rysunkiem zrobionym w strukturze zaprawy, znaleźć. Więc po takiej pierwszej fazie wszystko, co udało nam się znaleźć, myśmy zrysowywali na folię w skali jeden do jeden i dopiero te folie były takim podkładem do prac nad rekonstrukcją. Tych śladów było zachowanych z jednej strony na tyle dużo, że mogliśmy mieć pewność, że to, co rekonstruujemy, jest zgodne z tym, co było w średniowieczu, ale też było bardzo wiele miejsc, które wymagały takich wnikliwych, dodatkowych analiz, projektów i nad tym pracował cały zespół. Właśnie jego praca jest widoczna tutaj w postaci tej formy, którą mamy na szczycie.
Kapituła podkreśliła fakt, że decyzje realizacyjne podejmowane były kolegialnie z udziałem eksperckim naukowców historii sztuki, co dodatkowo wpłynęło na udaną realizację prac konserwatorskich.
Pomagali nam historycy sztuki, właśnie pani profesor Elżbieta Pilecka, pan doktor Michał Kurkowski, który jest specjalistą od tych dekoracji maswerkowych. I z mojego, z mojej firmy pracowało też trzech konserwatorów, którzy żmudnie, godzinami analizowali te formy, pro, robili propozycje rekonstrukcji, które wpasowywaliśmy w te zrysowane oryginały. No i dopiero po takiej żmudnej, no na początku detektywistycznej, a potem takiej koncepcyjnej pracy przygotowywaliśmy te propozycje rekonstrukcji, które musiała zatwierdzić komisja też konserwatorska, inspektorzy nadzoru, konserwator miejski, całe duże gremium. I po tym etapie przygotowawczym, gdzie musieliśmy też uwzględnić jakby relacje tych rekonstrukcji do architektury, zresztą nam się potwierdziły pewne zaproponowane czy odczytane formy w architekturze, na przykład rozety, takie okrągłe elementy były na tym samym poziomie, co zrobione, w, wymurowane w cegle, takie okulusy, też okrągłe. I po tym etapie dopiero następowała rekonstrukcja, gdzie w sumie też musieliśmy rozwiązać, czy musieliśmy odpowiedzieć na, na, czy przygotować sobie różne rozwiązania. Przede wszystkim chodziło o to, żeby tą średniowieczną technikę, która polegała na tym, że w świeżym tynku rysowano najpierw przy pomocy cyrkli, linijek, rysowano te formy, A potem dopiero malowano to farbami, żeby stosując podobne metody uzyskać efekt, który będzie nam się dzisiaj współcześnie też podobał, dlatego że gdybyśmy to zrobili tak jak w średniowieczu, czyli wykreślili i pomalowali farbą, to ten szczyt wyglądałby jak nowy i byłby, to byłoby nie do zaakceptowania. Musieliśmy do takich sztuczek się uciec, trochę konserwatorskich, żeby te farby czy powłoki farb, czyli te kolory były e, trochę postarzone, żeby nie wyglądały tak świeżo, tak nowo, więc myśmy to malowali podkładowym kolorem, potem wielokrotnie nanosiliśmy na to taką metodą tepowania inne odcienie tej, tego samego koloru, żeby uzyskać odpowiednią głębię i taki wyraz, jak chcieliśmy. Problemem też było odpowiednie dobranie nasycenia kolorów, żeby po skończeniu prac uzyskać taką jednorodną, dobrze zgraną z architekturą całość. I myślę, że ten efekt, który uzyskaliśmy, jest dobry. Też w czasie pracy były wielokrotnie dyskutowane. Myśmy te koncepcje doskonalili, tak żeby właśnie jak najlepiej tą pracę wykonać i uzyskać taki efekt, który będzie się wszystkim podobał.
W wyniku prac przywrócono oryginalną wartość estetyczną wschodniego szczytu kościoła, który jest charakterystycznym punktem na mapie toruńskiej starówki.